Zadaniem Senatu, jednym z najważniejszych, jest opieka i wsparcie dla Polonii i Polaków mieszkających za granicą. Dlatego to spotkanie, które możemy z Państwem dzisiaj odbyć, jest bardzo ważne. Zależy nam na tym, żeby Polacy, którzy mieszkają za, poza granicami naszego kraju, byli liderami. Liderami nie tylko spraw polskich, ale w ogóle liderami w tych swoich społecznościach. I kolejny ważny temat, bardzo ważny, żebyśmy do tych zadań namówili młodych ludzi.